O pewnym cudownym siedmiolatku, który ukradł Pharrellowi koncert i nowatorskiej interpretacji hitu Prodigy. Cześć, zapraszam na Flesz muzyczny. Ten chłopiec skradł Pharrellowi show. Siedmioletni Dylan poszedł z tatą na koncert Pharrella Williamsa. Podczas wykonywania Happy artysta zaprosił na scenę grupę dzieci, w tym Dylana. Natychmiast okazało się, że chłopiec wyróżnia się spośród niezdarnie podrygujących dzieciaków. Pharrell zauważył świetną choreografię Dylana i poprosił, aby wyszedł naprzód sceny, żeby wszyscy dobrze widzieli, jak się bawi. Takiego koncertu Dylan i jego dumny tata na pewno nigdy nie zapomną. Niemiecka stacja SAT-1 opublikowała fragment programu, w którym mama śpiewa swojej córce kołysankę. Wybrała jednak nietypowy utwór Firestarter zespołu The Prodigy. Ciekawe, czy mała będzie miała słodkie sny. 3 lipca rusza motocyklowa impreza Eleven Bike Fest, na której wystąpią m.in. Black Label Society, Sexon czy polski Big Cyc. Wszystkich fanów mocniejszych brzmień zapraszamy do Wrocławia i oczywiście do naszego serwisu Onet Muzyka. To tyle na dzisiaj, do zobaczenia!